Crossowe Podlasie prezentuje.
Piorun pie, pie, nie będę mówił jak. Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Poszedł, poszedł jak kuna w agrest, kurwa. Tutaj poszły ślady, tak? Pyk, pyk. O Jezuniu, co tu się stanęło? Co tu się stanęło? Poszedł jak kuna. No.
Na łóżku i słyszałam czas. I wyleciałam, a tu chłop stoi i ja mówię, chłopie, coś ty zrobił.
Dawaj.
Siódemkę.
Dzida!
Jak te, teraz na ciebie patrzyliśmy, to ręce mi się
Na stertę jakoś? Dostęp do konta i nag... stawiać.
Hasło.
Dawaj na koło próbuj! Na koło próbuj!
Gdzie?
Pod...
Rękoma przycisnąć te przednie amortyzatory i od, i od razu jak dodajesz gazu, to go...
Piątkę.
Choćbyśmy już pojechali na ten, na... Ja od razu to, to taką czapkę na ten i... Co tu tak masz kurwa tego... Tej, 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 tej samej piosenki nie weźmiesz.